Nowy Case Farmall serii C występuje w mocach od dziewięćdziesięciu do stu dwudziestu koni mechanicznych. Posiada silnik o pojemności trzech i sześć dziesiątych litra w czterech cylindrach. Przekładnia tego ciągnika to jest dwadzieścia cztery na dwadzieścia cztery biegi, Active Drive dwa z jednym półbiegiem oraz elektrohydraulicznym rewersem. Pompa maksymalnie może obsłużyć wydajność osiemdziesiąt, osiemdziesięciu dwóch litrów na minutę. Może być wyposażony w dwie pary hydrauliki. Ciągnik posiada odnowioną przede wszystkim tutaj całą maskę. Kabina może być wyposażona w amortyzację mechaniczną. W kabinie pojawiło się do, dużo nowych funkcji, takich jak nowy wyświetlacz kolorowy, który może wyświetlić dużo parametrów, takich jak obrobiony obszar, średnie zużycie paliwa oraz inne elementy. Ciągnik posiada podnośnik obsługiwany elektrohydraulicznie o udźwigu cztery tony siedemset. Ciągnik waży ponad cztery tony. Może być również wyposażony w przedni tuz, jak i wiele innych funkcji, takich na przykład jak oświetlenie LEDowe. W kabinie może być zastosowany fotel pneumatyczny z obrotem o piętnaście stopni. Kabina jest przestronna, sześciosłupkowa. Większość wszystko jest obsługiwane elektrycznie. Ciągnik cechuje się dużą, dużą zwrotnością, jak i niskim spalaniem. Jest to bardzo ekonomiczny ciągnik przeznaczony do małych oraz średnich gospodarstw. Idealnie nada się do, <clears throat> do prac przy ładowaczu czołowym, jak i różnych pracach z lekkimi maszynami.